Lights hit the paint, M cztery błyszczy, jakby była zrobiona z nocy. Kiedy wciskam gaz, czuję, jak wszystkie problemy robią się proste. I'm sliding through the city, asfalt śpiewa pod kołami, jakby mówił keep going, jakby znał mnie lepiej niż sami. Yellow stripes on the road wyglądają jak linie w tej grze, a ja jadę dalej, bo czuję, że to auto zna każdy mój sen. Twin turbo mruczy, jakby chciał powiedzieć trust me, a ja wierzę mu w ciemno, bo M cztery nigdy nie mówi nie. When the engine roars, serce bije szybciej niż beat w klubach. Czuję freedom, jakby ktoś otworzył mi przestrzeń tuż nad chmurach. Lusterka łapią światła miasta, robią z nich błyskawica. I'm living fast, ale w tym aucie każda sekunda to różne życie. Życie, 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 życie. W zakręcie czuję się, jakbym tańczył, a to prowadzi jak sen. Jakbym miał własny rytm, własną duszę, własny cel. And I don't stop, bo wiem, że dopiero zaczynam tę drogę. A B M W M cztery mówi mi tylko jedno: keep pushing forward, młody.